Dzień dobry w środę, 14 maja. Partnerem dzisiejszego wydania jest CVI. CVI to lider private debt w Europie Środkowo-Wschodniej. Firma jest obecna na rynku od 2012 roku i do tej pory zrealizowała już ponad 750 transakcji, inwestując około 3 miliardy euro. CVI wspiera rozwój ambitnych firm, dostarczając elastyczne finansowanie, które odpowiada na szeroki zakres potrzeb kapitałowych. W 2025 roku CVI planuje zainwestować 400 do 500 milionów euro w ramach 50 do 60 inwestycji typu private debt w różnych branżach, głównie w Europie Środkowej. Do 25 milionów euro per transakcja. Dowiedz się więcej na stronie www.cvi.pl. A teraz zacznijmy dzień z przewagą. I na początek podsumowanie rynków. Główne indeksy na GPW zaliczyły niewielkie wzrosty. WIG zyskał 0,7%, a WIG20 zyskał 0,6%. Mimo to wśród blue chipów gorszy dzień zanotowała Żabka, spadając o 2,1%. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje natomiast wzrost Newag o 11,9% po publikacji wyników za pierwszy kwartał. W Stanach Zjednoczonych indeks S&P 500 wzrósł o 0,7%, a Nasdaq o 1,6%, co stanowi kontynuację wzrostów w reakcji na złagodzenie napięć między Stanami Zjednoczonymi a Chinami oraz zapowiedzianymi dużymi inwestycjami Arabii Saudyjskiej w Stanach Zjednoczonych. Wczoraj wieczorem nieznacznie staniało euro do 4 zł i 24 groszy, natomiast dolar zanotował wyraźniejszy spadek do 3 zł i 79 groszy. Ropa zdrożała o 2,9%, osiągając cenę 63 zł i 70 groszy za baryłkę.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane makroekonomiczne. Jak podał Główny Urząd Statystyczny, produkt krajowy brutto wyniósł nominalnie 3641,2 miliarda złotych w 2024 roku. Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju obniżył prognozę wzrostu produktu krajowego brutto Polski w 2025 roku o 0,1 punktu procentowego do 3,3%. Jak prognozuje Instytut Prognoz i Analiz Gospodarczych, procesy inflacyjne będą hamować w drugim i trzecim kwartale. Na koniec roku wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych wyniesie 3,8% rok do roku. Tusk chce, by polskie firmy miały większe szanse od firm Unii Europejskiej w przetargach. Przygotowano przepisy ułatwiające małym firmom wejście na giełdę. Ministerstwo Cyfryzacji uruchomiło przetarg za 1,4 miliarda złotych na laptopy i tablety dla szkół. Jak zapowiedziała minister klimatu i środowiska, Polska będzie walczyć o opóźnienie rozszerzonego europejskiego systemu handlu emisjami w Unii Europejskiej albo o derogację dla siebie.
Wiadomości gospodarcze ze świata. Unia Europejska, zgodnie z nową mapą drogową Komisji Europejskiej, planuje całkowite odejście od importu paliw kopalnych z Rosji do 2027 roku, nawet w przypadku zawarcia pokoju między Rosją a Ukrainą. Komisarz do spraw energii Dan Jorgensen podkreślił, że celem jest trwałe uniezależnienie się od rosyjskich surowców dla bezpieczeństwa i solidarności z Ukrainą. Hiszpania i Maroko rozważają budowę podwodnego tunelu kolejowego łączącego oba kontynenty przez cieśninę gibraltarską, który miałby 38,5 km długości, z czego większość przebiegałaby pod Morzem Śródziemnym. Projekt, którego koszt szacuje się na między 6 a 15 miliardów euro, ma na celu wzmocnienie integracji gospodarczej i infrastrukturalnej między Europą a Afryką. Prezydent Donald Trump przybył do Arabii Saudyjskiej, aby rozpocząć czterodniową wizytę w regionie Zatoki Perskiej, koncentrując się bardziej na umowach gospodarczych niż kryzysach bezpieczeństwa. Odrzucił obawy etyczne dotyczące jego planu przyjęcia samolotu w prezencie od katarskiej rodziny królewskiej, mówiąc, że głupotą byłoby odrzucenie oferty. Arabia Saudyjska za pośrednictwem nowo powstałej spółki Humain należącej do funduszu Public Investment Fund nawiązała strategiczne partnerstwo z NVIDIA w celu rozwoju sztucznej inteligencji i infrastruktury chmurowej. W ciągu 5 lat planowana jest budowa zaawansowanych centrów danych sztucznej inteligencji o mocy 500 MW, opartych na chipach NVIDIA, w tym superkomputerze Grace Blackwell z 18 tysiącami jednostek graficznych i siecią InfiniBand. Współpraca obejmuje również wdrożenie platformy Omniverse oraz programy szkoleniowe dla tysięcy Saudyjczyków. Inicjatywa wpisuje się w cele wizji 2030 i ma pomóc Arabii Saudyjskiej stać się globalnym liderem sztucznej inteligencji, przyciągając inwestycje warte nawet 600 miliardów dolarów. Zarządzenie wykonawcze Białego Domu mówiło w poniedziałek, że Stany Zjednoczone obniżą taryfę de minimis na przesyłki z Chin do 54% ze 120 przy stałej opłacie w wysokości 100 dolarów, która ma obowiązywać od 14 maja. Porozumienie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami w sprawie wstrzymania wzajemnych wysokich ceł wywiera presję na centra produkcyjne takie jak Wietnam i Meksyk, aby zawarły własne lepsze umowy ze Stanami Zjednoczonymi, aby nadal korzystać ze strategii Chiny plus jeden przez globalnych producentów. Kanał Sueski zaoferował 15% zniżki, aby przywrócić żeglugę na Morzu Czerwonym. Pakistańska armia poinformowała, że ponad 50 osób zginęło w zeszłotygodniowych starciach z Indiami, które zakończyły się zawieszeniem broni uzgodnionym przez uzbrojonych w broń nuklearną sąsiadów, przywracając pokój na ich granicy. Premier Albanii Edi Rama zapewnił sobie bezprecedensową czwartą kadencję u władzy, ponieważ jego partia socjalistyczna odniosła zwycięstwo w niedzielnych wyborach parlamentarnych.
Biznes.
Grupa Żabka jest bardzo zadowolona z przyjęcia swojego formatu sklepów w Rumunii, gdzie posiada już około 90 placówek i rozważa zakończenie fazy testowej jeszcze w trzecim kwartale 2025 roku. Firma nie wyklucza dalszych akwizycji na tym rynku i już teraz przejmuje małe, lokalne sieci. Żabka ocenia potencjał rozwoju w Rumunii na około 4000 sklepów. PKO Bank Polski deklaruje gotowość do intensywnej konkurencji na rynku, rozważa bardziej ofensywny rozwój, także przez potencjalne przejęcia i szacuje roczną wrażliwość na spadek stóp procentowych na ponad 500 milionów złotych. Bank mierzy się z rosnącą liczbą postępowań sądowych m.in. dotyczących WIBOR i sankcji kredytu darmowego, ale nie tworzy systemowych rezerw, podkreślając wysoką skuteczność w wygrywaniu spraw. CyberFox planuje dalszą ekspansję zagraniczną w handlu elektronicznym, koncentrując się na krajach Europy Środkowo-Wschodniej, m.in. Rumunii, Czechach, Węgrzech, oraz rozwija agenta sztucznej inteligencji dla klientów Shopera, który ma wspierać optymalizację sprzedaży i automatyzację procesów. Spółka stawia na rozwój wewnętrznych kompetencji sztucznej inteligencji, nie planując przejęć firm technologicznych, i skupia się na narzędziach wspierających merchantów. Rynek hostingowy i domenowy w regionie pozostaje silny, choć rosną koszty regulacyjne i wymogi bezpieczeństwa. Instytut Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk i Orlen poprowadzą projekt badawczy w Antarktyce. ONDE planuje do końca 2025 roku sprzedać własne projekty odnawialnych źródeł energii o mocy 300 MW, licząc na wzrost kontraktacji mimo trudności na rynku, i chce utrzymać marżę brutto na poziomie od 7 do 10%. MCI przekształciło spółkę Focus Telecom w Velio, konsolidując rynek komunikacji w chmurze jako usługi w Polsce i przygotowując firmę do ekspansji zagranicznej oraz dalszego wzrostu. Piotr Woźny zrezygnował z funkcji prezesa ZEPAK, a jego następca Andrzej Janiszowski ma kluczowe zadania związane z odejściem spółki od węgla i decyzjami o przyszłych inwestycjach w energetykę odnawialną i gazową. Wiadomości biznesowe ze świata. Amerykański bank inwestycyjny Evercore przejął jednego z najważniejszych decydentów Citigroup, przyspieszając ekspansję w Europie. Coinbase dołącza do indeksu S&P 500, zastępując Discover Financial, i tym samym stał się pierwszą firmą z sektora kryptowalut w tym indeksie, co spowodowało wzrost akcji spółki o 8% po ogłoszeniu decyzji. Wydarzenie to zbiegło się z przekroczeniem przez bitcoina poziomu 100 tysięcy dolarów oraz zapowiedzią zakupu giełdy Deribit za 2,9 miliarda dolarów.
Transakcje i finansowanie.
CVI chwali się wysoką pozycją w europejskim rankingu DebtWire Direct Lender i zwraca uwagę na dynamiczny wzrost private credit w ostatnich latach. Europejski rynek finansowania bezpośredniego odnotował znaczący wzrost w 2024 roku. Zrealizowano 994 transakcje, co oznacza wzrost o 38% w porównaniu do 2023 roku, znacznie powyżej trzyletniej średniej rocznej wynoszącej 858 transakcji. W tym kontekście CVI chwali się, iż nadal utrzymuje silną pozycję w rankingu DebtWire Direct Lender za cały 2024 rok, zajmując pierwsze miejsce w Europie w segmencie małych spółek z 14 transakcjami i udziałem na poziomie 9,59%, a także zajmując pierwsze miejsce w regionie DACH i Polska z 11 transakcjami i udziałem na poziomie 8,4%. Olaf Hofses, dyrektor w CVI, skomentował, że wspomniane dane potwierdzają silną pozycję CVI na rynku oraz ich zaangażowanie we wspieranie firm w Europie Środkowej poprzez dostosowane do ich potrzeb rozwiązania w zakresie finansowania bezpośredniego. W 2025 roku CVI planuje zainwestować aż między 400 a 500 milionów euro w ramach inwestycji typu private debt w różnych branżach, przede wszystkim w Europie Środkowej.
Finansowanie pozwoli na wsparcie aż od 50 do 60 innowacyjnych projektów z kwotami do 25 milionów euro, a nawet większymi dzięki współpracy z koinwestorami. Więcej informacji znaleźć można na www.cvi.pl. Grupa Pracuj sfinalizowała transakcję dotyczącą zwiększenia udziałów w spółkach prowadzących ukraińskie serwisy. Konsorcjum Atremu ma umowę na inwestycję wojskową w Poznaniu za 33 114 000 złotych. Transakcje i finansowanie na świecie. Szwajcarski gigant przemysłowy ABB rozważa sprzedaż lub wydzielenie swojego oddziału robotyki przy wycenie przekraczającej 3,5 miliarda dolarów. Europejska prywatna firma kredytowa Pemberton pozyskała 9,3 miliarda dolarów w ramach dwóch funduszy pożyczek uprzywilejowanych i strategicznego instrumentu kredytowego. Australijski Macquarie zgodził się na przejęcie brytyjskiej firmy Iberdrola, zajmującej się wynajmem inteligentnych liczników energii odnawialnej za 1,2 miliarda dolarów. Perplexity, startup zajmujący się sztuczną inteligencją, prowadzi zaawansowane rozmowy w celu pozyskania rundy 500 milionów dolarów przy wycenie 14 miliardów dolarów prowadzonej przez Accel. American Bitcoin Corporation, przedsięwzięcie wydobywcze Bitcoin wspierane przez rodzinę Trumpów, wejdzie na giełdę poprzez fuzję wszystkich akcji z Gryphon Digital Mining. Oferta publiczna saudyjskich tanich linii lotniczych Flynas o wartości 1,1 miliarda dolarów, obejmująca 30% udziałów, została wyprzedana w ciągu kilku minut.
Prawo i podatki.
Ministerstwo Finansów zapowiedziało nowelizację ustawy o podatku wyrównawczym, która ma uwzględnić zalecenia Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju z 2024 i początku 2025 roku dotyczące m.in. ograniczenia nadużywania podatku odroczonego. Nowelizacja ma także opierać się na doświadczeniach z pierwszego roku obowiązywania przepisów o globalnym podatku wyrównawczym, który od stycznia 2025 roku dotyczy około 7 tysięcy dużych podmiotów krajowych i międzynarodowych. Ministerstwo zapowiada coroczne zmiany w ustawie konsultowane z podatnikami, a administracja skarbowa rozwija narzędzia informatyczne do efektywnego rozliczania i nadzoru nad podatkiem wyrównawczym. Ministerstwo Finansów planuje złagodzenie niektórych kar w kodeksie karnym skarbowym, przede wszystkim obniżając górne granice grzywien za przestępstwa skarbowe o charakterze formalnym. Maksymalna liczba stawek dziennych grzywny ma zostać zmniejszona z 720 do 480 lub 240 stawek, a także z 240 do 120 stawek dziennych, co znacznie obniży możliwe do wymierzenia kary finansowe. Ponadto ministerstwo chce usunąć obowiązek wyznaczania osób odpowiedzialnych za pobór podatków przez firmy. Rząd zdecydował o rozszerzeniu zasady in dubio pro tributario, nakazującej rozstrzyganie wątpliwości na korzyść podatnika o przypadki dotyczące stanu faktycznego, a nie tylko stanu prawnego. Zgodnie z nowelizacją artykułu 122 Ordynacji podatkowej, w postępowaniach wszczętych z urzędu organy podatkowe będą musiały rozstrzygać nie dające się usunąć konkretne i realne wątpliwości co do stanu faktycznego na korzyść strony, pod warunkiem, że nie można ich wyjaśnić dalszymi czynnościami procesowymi.
Wyjątki od tej zasady obejmują sytuacje, gdy w postępowaniu uczestniczą strony o sprzecznych interesach, gdy przepisy wymagają wykazania określonych faktów lub gdy sprzeciwia się temu ważny interes publiczny, w tym istotny interes państwa. Rząd przyjął projekt nowelizacji prawa restrukturyzacyjnego, który wprowadza obowiązkowy test zaspokojenia wierzycieli, umożliwiający ocenę skutków planu restrukturyzacji w porównaniu z postępowaniem upadłościowym. Projekt zmienia także zasady zatwierdzania układu wbrew sprzeciwowi grup wierzycieli, pozwalając sądowi zatwierdzić układ, jeśli większość grup go zaakceptuje. Nowe przepisy mają poprawić efektywność postępowań restrukturyzacyjnych, zapewniając jednocześnie lepszą ochronę interesów wierzycieli. Rząd przyjął projekt ustawy, który umożliwi bankom i wybranym instytucjom dostęp do zdjęć twarzy z rejestru dowodów osobistych. Dostęp do fotografii będzie możliwy tylko za zgodą ministra cyfryzacji, a podmioty weryfikujące nie będą mogły przechowywać tych zdjęć. Projekt ma również uprościć i przyspieszyć dostęp do danych z rejestrów państwowych, znosząc obowiązek uzyskiwania decyzji administracyjnej w większości przypadków, co ma skrócić czas oczekiwania z kilku miesięcy do około 30 dni. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że przekształcenie spółki transparentnej podatkowo, takiej jak spółka komandytowa, w spółkę kapitałową, nie skutkuje sukcesją podatkowych kosztów, ponieważ spółka osobowa nie była podatnikiem podatku dochodowego. W związku z tym koszty, np. wynikające z noty korygującej wystawionej przed przekształceniem, nie przechodzą na spółkę po przekształceniu, gdyż nie są jej kosztami, lecz kosztami podmiotu transparentnego, które powinny być rozliczone przez wspólników. Dodatkowo Naczelny Sąd Administracyjny podkreślił, że wydatek taki nie musi być uznany za niezbędny do prowadzenia działalności gospodarczej, co było kolejnym powodem odmowy uznania go za koszt podatkowy. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że odszkodowanie za odwołany lot z powodu strajku pilotów i stewardess nie przysługuje, ponieważ strajk stanowi nadzwyczajną okoliczność, której przewoźnik nie mógł uniknąć mimo podjęcia wszelkich racjonalnych środków. W sprawie pasażera, którego lot ze Szczecina do Warszawy został odwołany na kilka godzin przed planowanym wylotem z powodu legalnego strajku zorganizowanego przez Międzyzwiązkowy Komitet Strajkowy, domagał się odszkodowania na podstawie unijnego rozporządzenia Wspólnoty Europejskiej, jednak przewoźnik wypłacił mu jedynie zwrot kosztów biletu. Naczelny Sąd Administracyjny potwierdził, że przewoźnik jest zwolniony z odpowiedzialności, gdyż strajk nie był zdarzeniem wewnętrznym, na które mógł mieć wpływ. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że oznaczenie perlage ma charakter fantazyjny i może być zarejestrowane jako znak towarowy, ponieważ przeciętny polski konsument nie kojarzy tego słowa z nasyceniem dwutlenkiem węgla. Wcześniej Urząd Patentowy Rzeczypospolitej Polskiej odmówił rejestracji, uznając perlaż za określenie opisowe i pozbawione zdolności odróżniającej, jednak Naczelny Sąd Administracyjny uchylił tę decyzję, podkreślając, że brak jest dowodów na to, iż perlaż jest powszechnie rozumiane w Polsce jako termin techniczny. Sąd wskazał także, że rejestracja tego znaku nie naruszy praw innych przedsiębiorców, gdyż nie istnieją inne zgłoszenia ani użycia tego oznaczenia w Polsce dla wód mineralnych.
Sąd Okręgowy w Łodzi postanowił, że w sprawach o nieuczciwą konkurencję nie przysługuje roszczenie informacyjne o udzielenie informacji dotyczących pochodzenia i sieci dystrybucji towarów lub usług, ponieważ takie uprawnienie jest zarezerwowane wyłącznie dla postępowań związanych z naruszeniem praw własności intelektualnej. Sąd podkreślił, że choć sprawy o nieuczciwą konkurencję rozpatruje Sąd Własności Intelektualnej, to nie oznacza to automatycznego zastosowania wszystkich instrumentów procesowych przewidzianych dla praw własności intelektualnej, w tym wezwania do udzielenia informacji, które wymaga wykazania naruszenia tych praw. Wiadomości prawne ze świata. Szwedzki rząd proponuje rozszerzenie istniejącego zakazu kupowania usług seksualnych, również o płacenie za filmy erotyczne na platformach takich jak OnlyFans, co może prowadzić do kary pozbawienia wolności. Propozycja jest uzasadniona obawami, że platformy tego typu przyczyniają się do wciągania dzieci i młodzieży w prostytucję. Przeciwnicy, w tym modelki aktywnie działające na OnlyFans, uważają, że zakaz będzie karał tych, którzy pracują legalnie i bezpiecznie w internecie, jednocześnie ryzykując stworzenie czarnego rynku i pogorszenie bezpieczeństwa pracowników seksualnych. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.